Witam na kolejnym filmie. Dzisiaj film typowo testowy. Wiele osób pytało mnie e, o kijek, którym łowię. Jest to Dragon ProGuide. Fajnie wykonany. Od siedmiu do dwudziestu ośmiu gram ciężar wyrzutowy, fast, yy, moc medium, dwieście trzynaście centymetrów. Na końcu filmu takie właśnie wszystkie techniczne rzeczy yy, pokażę gdzieś, yy, żebyście też sobie zobaczyli. Yy, nie będę się właśnie tutaj w czymś jest wykończony dokładnie, yy, za bardzo w to wchodził. Yy, to mam, chcę podać po prostu cechy użytkowe, jakie, dlaczego po prostu ten kijek zakupiłem, do czego miał mi służyć. Więc zaczynamy. Kijek miał mi służyć pod sandacze. Niestety nie wyszło mi sandaczowanie w tym roku. Może, może jeszcze gdzieś tam się uda wybrać, no ale był zakupiony typowo pod sandacza. Kolega, który nim łowił i mnie właśnie zachęcił do tego kijka, łowił nim sandacze. Bardzo skutecznie, bez problemu je wcinał i właśnie miał być pod takie rybki. Jednak moja Inazuma się zupełnie rozleciała. Kołowrotek no, nie trzymał się już przy tej wędce. Mocowanie jego było już tak brzydkie, że no wstyd było to pokazywać na, na filmie i postanowiłem, że a pomacham za szczupakami. No i to był strzał w dziesiątkę, kijek czuły, każde branie naprawdę bardzo, bardzo dobrze czuć, nie ma problemu z, problemów z cięciem. A hole to sama, sama e, przyjemność, e, bardzo szybko męczy rybę, e, spadów jest bardzo, bardzo mało, No dla mnie to jest po prostu kijaszek ideał. Co do wykończenia, to może się podobać. Uchwyt Fuji bardzo, bardzo fajnie trzyma, plus, że tutaj ma do zaczepiania przynęty, dużo droższych kijów nie ma tego, nie rozumiem. No przydaje to się, nie, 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 nie trzeba zaczepiać o przelotkę, czy dokupywać specjalnego e, zaczepu do e, przynęt, żeby sobie do, do wędki zaczepiać. A jedyna wada tutaj był właśnie, e, było logo Dragona, taki kapselek. E, w wielu wędkach to odpada, tu też. Mam go, nie wiem, czy go będę w ogóle przyklejał. Wolałbym, żeby na przykład tutaj nie było tego i tylko zakończone tak sobie bez tego i, i to uważam, że jest bardziej praktyczne, lepiej, lepiej się mm, sprawdza. Też mi się tu podoba, że na drugiej części też ma swoje oznaczenie. To jest pomocne, kiedy mamy wiele, wiele wędek. Ja już tak miałem kiedyś, że z okoniówkami wziąłem je w jeden kąt położyłem, później szybko jechałem na ryby i pomyliłem właśnie szczytową e, część wędki, ponieważ e, były one bardzo podobne i dopiero jak słońce zaświeciło i pierwszy rzut, mówię, coś nie tak, patrzę, a faktycznie faktycznie to była szczytówka od innej wędki. No udało się tak połowić, no ale ale to takie są e, szczegóły. E, cena tej wędki od, widziałem najtaniej chyba czterysta osiemnaście złotych do e, czterysta osiemdziesiąt złotych. Ja kupiłem gdzieś tak za czterysta czterdzieści ją. No cena jest dość wysoka, ale dostajemy kijek naprawdę na fajnych komponentach zrobiony i, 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 i to już czuć, jak się łowi. Naprawdę to jest e, przeskok podług moich wędek e, bardzo duży i kijek jest bardzo uniwersalny, on jest niby do dwudziestu ośmiu gram. No sliderem pięćdziesiątką nim rzucałem, ale to już jest tak dużo dla niego. Rzucałem herringiem dwudziestką, to też jest dla niego już za dużo. Szesnastka herring na siódemce, piątce, główce, to jest tak jego, jego, jego maks. Jeżeli ktoś tam spokojnie rzuca, to, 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 to nie ma żadnych problemów, a wiem, że jeszcze znacznie ludzie przeciążali te kijki. No i ja, ja aż tak nie, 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 nie szalałem, chociaż też, też po prostu po jednym rzucie tym herringiem dwudziestką doszedłem do wniosku, nie, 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 Smółek, to jest, to jest już dla niego e, za dużo. Jak oceniam tą wędkę? Oceniam ją na, e, w skali do dziesięciu na e, dobrą dziewiątkę. No właśnie przez ten kapselek ma u mnie punkt e, niżej. Dajcie znać, czy jakąś taką wędkę podobną właśnie jak ta, która Bardzo szybka jest, bez problemu wcina rybki, a trzyma je, jak dla mnie to jest perfekcja. Nie ma, nie miałem po prostu lepiej trzymającego kijka ryby. Miałem też droższe wędki, łowiłem na nie i, i ten naprawdę się ponad nie wybija. Test jest po prostu nie jakąś tam reklamą akurat danej firmy, tylko wiele osób mnie pytało o ten kijek. Postanowiłem właśnie nagrać e, sandaczowy, szczupakowy kijek e, i można naprawdę fajnie, fajnie łowić. E, łowiłem nim nawet na przynętę, zresztą teraz łowię bardzo lekko, bo e, tutaj mam przynętę dziewięciocentymetrową, e, obciążenie jest dwa przecinek siedem, jak się nie mylę, grama i, i, i też bez problemu w takich chaszczach potrafię wyczuć, kiedy to akurat było branie ryby, kiedy nie. No nie wszystko się wcina, bo, bo jednak to jest offsecik, ale i tak uważam, że no dla mnie to jest fajny kijaszek. Zobaczę, czy na pstrągi nie kupię sobie delikatniejszego, bo, bo też na pewno się e, fajnie sprawdzi i, i nie będzie problemu z wyholowaniem jakiejś większej ryby, nawet przy mniejszym C W tej wędki, bo wiem, że wiele osób jak zakupiło jeden kijek, to ma <laughs> cały rozkład tych wędek i, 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 i chwali, no, łowi skutecznie, bez, be, be, bez problemu, dlatego Smółek poleca i jeżeli ktoś się zastanawia i, i chce wydać troszeczkę więcej pieniędzy, to, to warto. Mm, można mieć w tej cenie dwie wędki, trzy wędki, no ale łowiąc, mając taki jeden kijek, nie potrzeba mieć właśnie więcej wędek na łódce, dlatego Smółek poleca i pojawią się kolejne testy na moim kanale. Będę chciał właśnie wrócić do tej formuły, bo jest parę rzeczy, o którym o których chciałbym Wam opowiedzieć i wielu, wielu osobom rozjaśni to pewne sprawy, pewne sprzęty będą dla nich łatwiejsze do zakupienia. Pozdrawiam Was i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!